W tym filmiku, moi drodzy, dwa zadania z trapezem. W jednym mamy tutaj pewne trójkąty i nimi się będę zajmować, a tutaj zobaczcie, od tego zacznę. Działka budowlana o powierzchni 1025 m2 ma kształt trapezu o podstawach 32 i 50 metrów. Działkę tę podzielono prostą równoległą do podstaw trapezu na dwie działki będące trapezami podobnymi. Oblicz pole każdej z nowo powstałych działek. To są, słuchajcie, nasze dane, to znaczy mamy trapez, dzielimy prostą równoległą do podstaw, tworzą się dwa trapezy podobne. Znamy podstawy trapezu głównego, znamy jego pole, ale uwaga, metodę, którą Wam pokażę, czy sposób, który Wam pokażę, nie będzie wymagał ode mnie wyznaczania wysokości. Ja wiem, że tutaj bez problemu jestem w stanie tę wysokość wyznaczyć, ale tego nie będę robić, bo chcę Wam pokazać inny sposób. Co ja zrobię natomiast? Ja bym chciała się dowiedzieć, w jakiej skali podobne są te dwa trapezy. Żeby to zrobić, muszę mieć odpowiednie odcinki dane, czyli brakuje mi tej jednej podstawy, ten tutaj w środku. I teraz zobaczcie. Żeby to wyznaczyć, żeby wyznaczyć x, biorę dolną podstawę dużego trapezu, dzielę przez dolną podstawę tego górnego trapezu. I to się równa górna podstawa dużego trapezu przez górna podstawa małego trapezu. X kwadrat równa się 1600, czyli x jest 40. X jest liczbą dodatnią, więc pomijam tę jedną liczbę, która mogłaby też dać 1600. Mam 40. Co mi to daje, kochani? Otóż wiem, że trapez mniejszy do większego, czyli powiedzmy górna podstawa małego trapezu, czy mniejszego, przez górną podstawę większego trapezu, to jest 4 piąte. Oznaczę sobie, moi drodzy, tutaj P1 i tu P2, tutaj te pola, które szukam, i skorzystam ze skali. Mianowicie, jeśli mam skalę podobieństwa tych trapezów, to wiem, że P1 do P2 daje skalę kwadrat, tak? Tu jest ważna rzecz, skala do kwadratu. Więc mam P1 przez P2 to jest 4 piąte do kwadratu, czyli P1 do P2 jest 16 25. Gdybym chciała to napisać ułamkiem dziesiętnym, <laughs> żeby mi na kalkulatorze było łatwiej, to są 64 setne.
Czyli P1, jakbym sobie pomnożyła obustronnie razy P2, to P1 to jest 64 setne P2. Co teraz zrobię, kochani? No wiem, że P1 i P2 dają razem 1025, więc P1 plus P2 to jest 1025. Zamiast P1 wpiszę 64 setne P2 plus P2 i dostaję 1,64 P2. Podzielę przez 1,64, dostanę, że P2 jest równe 625, więc P1 1025 odjąć 625, 400. Dodam metrów kwadratowych i jest. Tak, w ogóle nie wykorzystywałam wysokości. Można było oczywiście, natomiast w sposób zupełnie bazujący tylko na skali i na polach. I drugie <laughs> zadanie. Drugie zadanie w tym filmiku. Przekątne trapezu o podstawach A, B i C, D oraz wysokości równej 10 przecinają się w punkcie P. Oblicz odległości punktu P od podstaw trapezu, wiedząc, że stosunek pola trójkąta ABP do pola CDP jest równy 9/4. Więc tak, pozwolicie, że ja sobie zmażę tablicę. I tak, moi drodzy, mogłabym to wykorzystać. Normalnie tak nie lubię, ale wiecie, przyda mi się. O, <laughs> mam. I teraz tak, nazywa się ten trapez A, B, C, D. Przekątne przecinają się w punkcie P. I co my tam wiemy, moi drodzy? Wysokość jest 10. Na razie może jej nie będę zaznaczać, ale wysokość trapezu 10. I wiemy, moi drodzy, że pole trójkąta APB, pole ABP do pola CDP to jest 9/4. No i teraz tak. I jeszcze mam wysokość równą 10, tego nie mam. Znaczy to mam, a nie mam, słuchajcie, i szukam odległości punktu P od jednej podstawy i od drugiej podstawy. I teraz no, kluczowe w zadaniu jest to, co już kilkakrotnie na lekcji mówiłam, w zależności od tego, z kim mam lekcję, więc gdzieś na pewno się pojawiło te dwa trójkąty, ten i ten. One są podobne, mają identyczne kąty.
Ten kąt i ten kąt. Ten kąt, ten kąt. Alfa, beta to kąty odpowiadające. Powiedzmy tutaj gamma i tu gamma. Gamma są wierzchołkowe. Te dwa trójkąty są podobne. I teraz, skoro są podobne i mam stosunek ich pól, to musicie pamiętać, że stosunek dwóch pól figur podobnych jest równy skali podobieństwa do kwadratu, więc skala jest równa 3 drugie. Oznacza to, moi drodzy, 3 drugie, czyli tu zobaczcie, ten do tego to jest 3 drugie, więc ten jest 1,5 raza większy od tego. I teraz ta wysokość, kochani, zobaczcie. Mamy obliczyć odległość punktu P od pierwszej podstawy. Nazwę to H1, bo to jest wysokość. Tutaj tą drugą odległość to H2, czyli szukam H1, szukam H2. Natomiast ponieważ są podobne w skali 3 drugie, to na pewno H2 to jest 3 drugie H2. Chciałam odwrotnie, ja chcę zostawić to 3 drugie, więc napiszę, że H1 to jest 3 drugie razy H2. Gdybym napisała odwrotnie, musiałam użyć 2 trzecie. Czyli może napiszę tak 1,5 H2. Czyli wiem, że H1 plus H2 dają równo 10. H1 to 1,5 H2. H2 pozostaje niezmienna, więc mam 2,5 H2 jest 10, czyli H2 4. No to H1 3 drugie razy 4, 6. Miałam wyznaczyć odległość punktu P od podstaw trapezu. Te wysokości, te odległości, pamiętajcie, że odległość jest pod kątem prostym, więc te odległości to odpowiednio 4 i 6, 4 od krótszej podstawy, 6 od dłuższej.